Cześć. Ja przychodzę do Was właściwie tylko po to, żeby przypomnieć, że wszyscy kiedyś, tak jak tu siedzimy, tak jak się tutaj spotykamy, wszyscy kiedyś przejdziemy do historii. To znaczy większość ludzi po prostu umrze. Kopnie w kalendarz, trafi na jakąś feralną porcję mefedronu, ale ci, którzy zobaczą tę prezentację, przejdą do historii. Ja zawsze chciałem przejść do historii i po części mi się to udało dzięki sztucznej inteligencji. Właściwie teraz przechodzę do historii, bo reprezentuję zawód, o którym tak właśnie się mówi. Na szczęście już w pierwszej klasie liceum ogólnokształcącego czytałem poezję Świetlickiego, potem słuchałem płyty Amnezja grupy Radiohead i to zgłębianie dziedzictwa kulturowego doprowadziło mnie do wniosku, że najlepszym zawodnikiem sumo jest życie. Ono wygląda tak, jakby chciało się do ciebie przytulić, a tylko marzy o tym, żeby obalić cię na ziemię i zalać gorącym potem. Ja nie czekałem na potem i zostałem pierwszym copywriterem na Pradze Północ, który zajął się projektowaniem graficznym plakatów. Zająłem się na poważnie, o ile można tak powiedzieć, o projektowaniu palcami na padzie laptopa, na darmowym programie online, który zacina się i nie ma autosave'a. Tak czy inaczej zacząłem robić kolaże. Potem trochę eksperymentowałem, popracowałem nad warsztatem i wyszły mi z tego kolaże. W portfolio mam też kolaże i kolaże, bo kolaże robi się szybko, a ja jak najszybciej chciałem przejść do historii. Był taki miesiąc, że w 26 dni wykonałem 21 prac. Pff. Choć generowałem dużo kontentu, a liczba polubień pod plakatami na Instagramie, mówiąc wprost, ta liczba nadal była cyfrą. Ale nie poddawałem się. Tworzyłem kolejne, publikowałem, projektowałem, tworzyłem, publikowałem, potem znowu piłem. I to takie konsekwentne produkowanie kontentu, konsekwentne publikowanie tego kontentu w efekcie bardzo mi się opłacało. Otóż zorientowałem się, że od kilku tygodni sam Instagram wręczył mi spersonalizowanego shadowbana. Moje posty były niewidoczne, hasztagi nie działały. Przeczytałem, że warto na tydzień wylogować się z Instagrama i wtedy blokada zostanie usunięta. Tak też zrobiłem. Teraz wiem, że to TikTok napisał ten artykuł, bo nic to na Instagramie nie dało. Może było nawet jeszcze gorzej, ale za dobrze nie pamiętam tego okresu swojej twórczości.
Jak zalogowałem się z powrotem po tygodniu, to postanowiłem całą tą moją frustrację szerować wszystkim ludziom naokoło. Tak, żeby widzieli, jak bardzo jestem nieszczęśliwy. Wziąłem pierwszy z brzegu plakat. Na początku wysyłałem ten plakat w wiadomościach prywatnych, potem ten sam plakat wrzuciłem gdziekolwiek i oznaczałem na nim ludzi, znanych, nieznanych. Różne rzeczy robiłem z tym plakatem, naprawdę. W końcu postanowiłem nawet ten plakat wydrukować i oprawić i z tego procesu drukowania i oprawiania zrobiłem serię 3 filmów. Nawet je tutaj mam, ale oszczędzę wam.
Skąd
Najważniejsze jest to, że ten sam plakat szerowałem wszędzie. Aż pewien magazyn lifestyle'owy z Krakowa odezwał się do mnie i napisał artykuł o tym plakacie i o innych moich plakatach. Tydzień później dostałem pierwsze komercyjne zlecenie. Moje plakaty wylądowały na tym, co każdy triumfalnie trzyma w dłoni. Po co warto stać w tych długaśnych kolejkach na festiwalu muzycznym czy na tym, co warto mieć dziś, dzień po afterparty konferencji I Love Marketing and Technology. Otóż moje plakaty wylądowały na stalowych, bezprzewodowych, posiadających średnicę 5 centymetrów. Czy wyobrażacie sobie bardziej popularny nośnik reklamowy niż puszka piwa? Szczególnie jeżeli chodzi o sztukę. A ja, muszę się pochwalić, zostałem poproszony od razu o zaprojektowanie aż 6 sztuk. I to całe doświadczenie z puszkami doprowadziło mnie do przekonania, że aby przejść do historii jako twórca kontentu, trzeba z naszym kontentem robić to, co robimy właśnie z puszkami. Recykling. Recykling treści. Zobaczcie. Andy Warhol też wziął na warsztat puszki. Były to puszki zupy pomidorowej. I choć Warhol robił też zdjęcia penisów, malował zwierzęta, projektował buty, założył magazyn lifestyle'owy, miał swój program w telewizji, stworzył krzykliwe portrety Marilyn Monroe i wszystkich innych mieszkańców USA. Andy Warhol to puszka na zupę pomidorową. Choć wiadomo, że dzień wcześniej zapewne to był rosół. Salvador Dali też bardzo płodny, ale kojarzymy go jako zegarmistrza. Matejko to Stańczyk, Munch to krzyk. I po was też zostanie jakiś jeden krzykliwy obrazek, jakiś jeden krzykliwy bumper, jakieś profilowe, jakiś mem. Tylko na to mnie stać.
Dlaczego tak jest? Bo przeciętny czas utrzymania uwagi na czymkolwiek, co widzicie w internecie, trwa mniej więcej tyle, ile mojemu szefowi jakby kiełkowało w głowie, żeby mnie zwolnić, gdy po raz pierwszy zalogował się na chat GPT. Jakieś 6-8 sekund. 6-8 sekund, tyle mamy jako twórcy kontentu, by przykuć czyjąś uwagę. Bo nasi odbiorcy dziennie przeglądają około 500 publikacji i zapamiętują z tego 10%. Ile? 10%. Ile? 10%. A mówię o tym 3 razy tylko dlatego, że dopiero gdy zapamiętasz i widzisz coś 3 razy, jest szansa, że nie wypadnie to z twojej głowy jak ta najfajniejsza część wczorajszego afterparty, kiedy przekrzykiwałeś tłum, zamawiając jeszcze jedną kolejkę, jeszcze jedną kolejkę, jeszcze jedną kolejkę. Pum, pum. A barman zamiast jednej nalał 3. Pff. 3 są też rodzaje treści, które nasz mózg najchętniej zapamiętuje. To jest ważne, bo mózg ma ograniczoną jakby pojemność i zapamiętuje nie wszystko. Zapamiętuje to, co uważa za ważne, to, co najczęściej się powtarza i to, co powtarza się najczęściej. A jakie informacje zapamiętujemy? Wziąłem na warsztat na potrzeby tej prezentacji najmłodszą generację 15-25, generacja Z. Okazuje się, że dla nich głównym źródłem informacji o świecie jest YouTube i ma taki wynik, a ja mam wrażenie, że na YouTube być może generacja Z w tych 7 pozostałych procentach mówi jakimś żargonem i dlatego nie ma ich w tych badaniach. A jak popatrzymy na dalsze wyniki, też są naprawdę fenomenalne. Facebook, Instagram, TikTok jako główne źródła informacji o świecie. Te wyniki są tak mocne, jak wszystkie warianty śliwowicy łąckiej na bazie śliwek, wody źródlanej i tej tradycyjnej receptury Domestosa. Tradycyjne media oczywiście gorzej. 12% za główne źródło informacji o świecie typuje gazety drukowane. 2 na 5 radio czy telewizję. Ale mam nadzieję, że w ogóle nie zapamiętujecie tych wyników, bo te wyniki w najbliższym czasie się zmienią. One już są nieaktualne. Wszystko za sprawą narzędzi do sztucznej inteligencji, które sprawiają, że kontentu będzie jeszcze więcej. Content będą tworzyć twórcy kontentu, content będą tworzyć odbiorcy kontentu, content będą tworzyć nawet dozorcy parkingów całodobowych w przerwach między obchodami po placu. A już dzisiaj tego kontentu nie za bardzo chcemy czytać, jesteśmy przebodźcowani i dozorcy parkingowi będą jeszcze bardziej samotni niż teraz.
I bardzo dobrze, bo chciałbym wam opowiedzieć o trendzie Nowa Nostalgia. Ten trend dotyczy właśnie generacji Z i milenialsów. Nowa nostalgia to nic innego jak odwrócenie się od tego, co internetowe, odwrócenie się od tego, co mobilne, na poczet rzeczy namacalnych, analogowych, nad którymi mamy poczucie kontroli. Zdecydowanie bardziej wolimy dzisiaj starą deskorolkę, wrotki, kasetę VHS czy płytę na winylu, niż właśnie aplikacje mobilne, bo te aplikacje mobilne nie dają nam poczucia bezpieczeństwa. Już teraz generacja Z w 15% deklaruje, że woli myśleć o przeszłości niż o przyszłości. Jeżeli chodzi o wybór produktów, 54% woli vintage retro meble, vintage retro ciuchy, vintage retro samochody. A 50% mówi, że tęskni za mediami tradycyjnymi. To jest paradoks. Jesteśmy w takim momencie rozwoju komunikacji, że młodzi ludzie tęsknią za gazetą papierową, choć nie mają pojęcia, gdzie kupuje się gazety papierowe. Ale tak oczywiście będzie tylko do czasu, aż ktoś im o tym powie na YouTube. YouTube mówił przez lata bumper 6 sekund, niepomijalny, no killer, jeżeli chodzi o content w internecie. Tymczasem dziś najbardziej rosną podcasty i one nie mają 6 sekund, a średnio w Polsce 43 minuty i też jest fajnie. Też potrafi przyrastać z roku na rok o 200% więcej nowych tytułów i w każdej grupie docelowej, od 15+ po 50+ podcastów w Polsce regularnie słucha przynajmniej 25% populacji. Podcast zresztą, to tak brzmi podcast. To jest rozmowa między ludźmi. Też to brzmi tak bardzo nostalgicznie. Nostalgię pogłębiła oczywiście pandemia, nostalgię pogłębia wojna, ale to na stałe wpłynie na sposób, w jaki my jako odbiorcy będziemy konsumować treści. Mam wrażenie, że te treści online'owe będziemy konsumować jak media tradycyjne. I co to dla nas oznacza jako dla twórców kontentu? To oznacza mniej więcej tyle, że wszyscy musimy zatrudnić osobę od recyklingu treści. W mediach tradycyjnych taka osoba była od zawsze, w online to pewnego rodzaju nowość, więc powitajmy nowego kolegę w zespole.
Ja w wieku 24 lat byłem stażystą w rozgłośni regionalnej radia i nieśmiało zaproponowałem taki sposób, w jaki zwielokrotnić liczbę informacji na antenie, jednocześnie odciążając zmęczonych już dziennikarzy. Zobaczcie, to jest taki przybliżona ilość informacji na żywo emitowana na antenie, gdy przyszedłem do tej stacji. To, co zaproponowałem, to stworzenie podsumowań każdego dnia i powtarzanie. Powtarzanie. Powtarzanie tych podsumowań w weekendy. Kiedy ludzie mają czas, żeby słuchać radia, nie tak jak w tygodniu, gdzie wiele rzeczy nam po prostu umyka. To był jeden z powodów, dla których ta stacja z 8. miejsca awansowała na podium, jeżeli chodzi o wyniki słuchalności Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, a ja ze stażysty awansowałem właśnie na wydawcę i recyklingowałem dalej. Jeżeli naszym gościem był starosta powiatu krapkowickiego, to na bazie tej rozmowy tworzyliśmy skrót tej rozmowy. Ta rozmowa trafiała na portal informacyjny. Robiliśmy na tej podstawie kilka newsów, zapowiedzi kulturalne i drogowe. Cytaty z tej rozmowy trafiały do lokalnej gazety, a wideo nagranie z tej rozmowy sprzedawaliśmy zaprzyjaźnionej telewizji. I teraz wy też musicie robić to z waszym kontentem. Powtarzać. Jeżeli powiem: cześć, tu Sławomir, to nie pomyślicie o tym piłkarzu, nie pomyślicie o tym aktorze czy o tym przystojniaku. Pomyślicie o nim, bo to ten Sławomir od zdania cześć, tu Sławomir zaczyna każdą swoją wypowiedź. Nawet jeżeli ktoś go pyta, czy woli być spalony, czy tak tradycyjnie leżeć w dechach, to on zacznie od cześć, tu Sławomir. On ma z tym hasłem kubek, naklejkę na samochodzie i koszulkę. Nie pozwól, żeby on przeszedł do historii, a ty taki zwykły trup. Chciałbym, żebyście po tej prezentacji zostali z takim przekonaniem, że tego kontentu już wystarczy. Radzę skupić się na tych treściach, które charakteryzują trzy rzeczy. Treści, które się nie starzeją, treści, które pojawiają się wszędzie i treści, które zawsze przykuwają uwagę. Mówimy na nie tak, choć można powiedzieć, że evergreen to nic innego jak drugie imię tego pana. On też się nie starzeje, on też pojawia się wszędzie i zawsze przykuwa uwagę. Ale wasz nowo zatrudniony wydawca z pewnością będzie wiedział, czym jest evergreen, bo z evergreenem nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zaoszczędzić czas i pieniądze. Tu chodzi o to, by budować spójność we wszystkich kanałach waszego dotarcia do odbiorców, bo dzięki temu, powtarzając kluczowe dla was wartości, kluczowe dla was wyróżniki, sprawiacie, że nie wypadniecie z pamięci waszych odbiorców i być może rzeczywiście przejdziecie do historii. Naprawdę nie trzeba nabijać kolby kukurydzy na wiertło wiertarki, i stracić jedynek, albo robić tego, co robi ten pan po prawej stronie, patrząc na ekran, że o lizaniu kibla nie wspomnę. Żeby przejść do historii, można zrobić coś innego. Warto zacząć od tego, żeby z waszym nowo zatrudnionym wydawcą wybrać tekst, który najlepiej jest o was, o waszym produkcie, o waszej marce. Na bazie tego tekstu stwórzcie serię kolorowych postów z cytatami z tego tekstu, a wcześniej na bazie tego samego tekstu nagrajcie podcast. Jak już będziecie go nagrywać w studio, to fajnie wyglądają relacje Reels na Instagramie. W międzyczasie możecie ten sam tekst wrzucić sztucznej inteligencji i niech na bazie tego tekstu przygotuje treść piosenki rapowej. Jakiś mocny raps. I weźcie jakiegoś influencera, który po prostu zrobi wykon, wykon, wykon na TikToku. Potem wystarczy zrobić o tym case study na LinkedInie i za rok to nie ja, a wy będziecie debiutantami na konferencji I Love Marketing and Technology. I jeszcze jedna ważna rzecz. Jak już wybierzecie ten artykuł, jak już wybierzecie tego evergreena, to nie zapomnijcie też wybrać zaległego urlopu. Już wystarczy tego kontentu, naprawdę. Można odpocząć. Dzięki, bardzo dzięki.
Klaudia?